I cyk.
Dobra, uważaj, jeszcze jeden.
Chwila, chwila, chwila. Nie idź, Bartek, please.
Bartek.
No co to kur...
Dobra.
Ej, pamiętaj, że jak film ci się spodoba, zostaw łapę, suba i wpadnij na G dwa A z linku podanego w opisie pod filmem, okej? Dzięki.
Rozumiem, że zwierzęta do tyłu.
Mogę z przodu? Jest.
Dobrze, siadaj, Bachus. Do przodu. Bachusa do e, tego, Bartka do klatki, do tyłu i...
Zwierzęta do... No, zwierzęta do tyłu, no.
Zamknę mu drzwi tutaj z, od środka.
Dobra, kurde, pora na trollowanko.
We, we, przeciąg.
No i otworzył. Weź zamknij, bo się skapną. Schowaj broń.
Okej.
Z Maria. Widzisz, przy Bartku można dostać takiej nerwicy trochę. No już tłumaczyłem przez lata, że Bartek lubi e, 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 zrobić trollowanie w bardzo nieodpowiednim momencie.
Oj tam, oj tam.
Że trollowanie przerabia się, e, przeradza się w failowanie po prostu wtedy.
Ej, o co chodzi? Ej, zagadka dla was, o co chodzi? Patrzcie, z tyłu tego pojazdu, po lewej stronie macie na zielono pas, a po prawej jest danger.
No.
O co chodzi?
Mhm. No, żeby omijać z lewej strony ten samochód, bo jesteśmy w kraju prawostronnym, o prawostronnym ruchu.
No.
No tak, ale...
No. I z prawej są drzwi.
Ale czemu jest danger?
Bo z prawej są drzwi.
Aha.
I jak samochód stoi zazwyczaj pewnie przy ulicy, nie? Na przykład w ten sposób, to po prawej są drzwi, z których korzystają pewnie do między innymi zabierania pieniędzy, czy tam jakichś rzeczy z depozytu, a z lewej strony nie ma nic i można wyprzedzać samochód. I z prawej pewnie też oni muszą uważać, że nie można wyprzedzać tego samochodu z prawej. Może to jest nawet prawnie gdzieś, wiecie, rozwiązane. Tak może być to zrobione.
No to ciekawa jest sprawa, niech może jak ktoś ma jakąś wiedzę, niech napisze w komentarzach, może coś innego chodzi.
Ej, w ogóle jak wjeżdżaliśmy teraz do środka, to mnie nie było widać na jakby miejscu, e, miejscu kierowcy, tylko byłem na pasażera, więc pytanie, gdzie zniknął Bachus?
To normalne jest.
Po prostu staliśmy się jednością. <laughs>
O Jezus.
Mhm.
Nie.
O czym, Bartek, pomyślałeś? Co ty, Bartek, znowu za jakieś dziwne teksty? Gadki.
Ja, ja dziwne teksty gadam?
Ty, Bachus mi zniknął.
Ile ty masz lat? siedemnaście.
<laughs> Ile ty masz lat, Bartek? O Jezu, to już się nie pyta.
Ty.
Ej, w tym wieku się nie pyta o wiek, jak coś.
Ty kurde gnoju, to z przodu.
To jest bardzo brak kultury wychodzi, Bachus twój.
No typowy Bachus, no w sumie.
Widać, że zoomer.
A.
Chociaż nie, Bachus jeszcze już nie, nie jest jeszcze zoomer.
To jest młodzik jakiś,
Ja nie wiem, kim ja
Od
kurde, amator.
jestem w sumie już sam.
którego roku? Ja nie wiem. To jest chyba bardzo zu- też jakieś, nie wiem, albo nie, to Gen Z powinieneś być. Nie wiem, które, Jezus Maria, nie znam się na tym. Nie pytajcie mnie o takie rzeczy.
Nie, jak ja patrzę, co robią młodzi, to raczej nie.
On w ogóle...
Ja już jestem bardziej boomer.
<laughs> Młodzi, młodzi, no.
Jaki?
O. Dobra, uwaga, uwaga.
Gram na konsoli. <laughs> Jeśli stary dziad.
No, stary dziad na konsoli, kanapowe, kanapowe granie.
Tak, dziad gra w gry, giereczki, kurde.
No nieźle.
No.
Dobra.
Bartek, wiesz, jak się korzysta z windy, jak coś, nie?
Daje się kopa i wychodzi.
Ty, ale ty widzę, jakiś balejarz sobie zrobiłeś. Włosy przefarbowałeś.
No.
Tą Bartolinką, no nieźle. A, nie, to po prostu z wieku się siwe zrobiły.
Tak było.
Coraz bardziej.
Trzy, cztery.
No go, go, go. Nie trzy cztery, tylko po prostu jak widzisz, że ktoś używa karty, to od razu lecisz, nie?
No to... No to trzeba było mówić, a nie.
O, Bartek dobre maniery, dobrych manier się nauczył.
Jezu, kolejny, który jakieś wy wymagania ma, no nie mogę, no.
Wczoraj, a teraz Bachus go na złą drogę sprowadza, no nieźle.
Kolejny, który wymagania ma.
Niestety wczoraj Bartek mi się tu zapadł w ogóle. Jak kończyliśmy.
No czasem tutaj y, jest taka akcja, że teleportuje stąd.
No, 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 no.
No.
Wychodziliśmy akuratnie i Bartek śrub.
Tył i nie ma.
Nawet widać, jak y, przechodzicie przez ten fragment, to znika hat, jakby jakaś
Znika.
Tak, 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 tak.
teleportacja następowała czy coś.
No bo jest teleportacja do drugiego
No, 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 no.
No tak też zgaduję.
większego tego, czanka.
no.
Kto go bije po ryju?
Ja.
No nie, przecież on nie spadnie nawet.
Nie, a to nierealistyczne.
No.
Na, na, na.
Co? Bachus, kolejna kwestia.
Co?
E, kolejna kwestia po prostu.
Ale co to chodzi? To chodziło o Bartka, po prostu chodziło o Bartka, chodziło o Bartka.
Okej. Okej.
No, no, no.
Okay.
Dobra, no dobra, ja lecę po prawo, bo ja nie mogę na lewo iść.
A ja nie wiem, lecę gdziekolwiek.
Ja kradnę D.
A ja otwieram.
Na start. Otwieraj, otwieraj. Złoto, Jezus Maria, kiedy ja złoto tutaj robiłem? Bardzo dawno temu.
Dobra, to chyba to, to i to?
A później e, robimy sposób na gliczo... A nie, nie.
To?
Dobra, ja to...
To jest dla tych widzów, którzy często, stary, do tej pory trafiają się widzowie, którzy napiszą: ej, a pokażesz sposób na gliczowanie?
No, no dobra.
No tak, Jezus Maria, trzymajcie mnie! Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymiem.
Ale właśnie to jest piękne, że jeszcze kiedyś to ludzie robili, nie? To tam jeszcze można tłumaczyć, że o, trudno. Ale ludzie teraz mają kajo, mają kasyno, a i tak na tych napadach też próbują ułatwiać, mimo to, że to jest mega proste, nie?
Tu, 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 tu.
Ludzie są po prostu leniwi i tyle, nie chce im się zarabiać.
Wszyscy chcieliby jak najszybciej mieć jak najwięcej, no. To jest akurat... Wśród młodych ludzi to jest dosyć normalne zachowanie.
Czyli tylko leni... O Boże, jaki... Ale się odezwał staruch teraz, ja dupię.
Po prostu Bartek ciebie udawałem w tym momencie, dlatego nawet zmieniłem głos, żeby było pod ciebie.
Nie, ja tak nie mówię. Ja tak nie mówię.
Więc no nieźle.
Ja tak nie mówię. Ja tak nie mówię.
<laughs>
<laughs>
O, żebyś tu mi nie znatanił, nie? Czasem.
Dinozaurze ty jeden.
<laughs> Znatań. <laughs>
<laughs> Znatanił, no. Wiesz, o co chodzi, Bachus? Z, z natanieniem, Jezus Maria, chłopa się słuchać nie da po prostu na tych, tych wszystkich gadkach.
Kumam chyba. <coughs> Ale on, on chyba ten.
On wie, on, on, on po prostu trzysta I Q zagranie robi. A ty jesteś hejterem, widzisz.
On ma...
Widzisz, dlatego przez to, co on robi, ty o tym teraz ze mną rozmawiasz, nie?
Więc to jest wygrana. <laughs> No co ma? Co ma?
Nie, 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 po prostu mi się wydaje, że po prostu może to są bliźniacy jacyś, nie?
No.
I do każdego programu przychodzi jakiś inny.
Nie, no ma może dwie osobowości wewnątrz, no.
Nie mają wspólnej, nie mają wspólnej wersji.
I wiesz, czasem wychodzi jedna, czasem druga.
I czasem w trakcie programu nawet się podmieniają.
Stary, on i to bardzo często, to ja bym ze trzy wersje wtedy chyba tam wynalazł nawet. Dobra, ja już wszystko ukradłem stąd.
Ja też.
Ja też.
Oczywiście Bartek na końcu.
No typowo, typowo, najmniej do
No.
Jak, jak kurde hejtują dzisiaj, co jest?
zrobienia i... O, tak, bo tylko dzisiaj, tylko dzisiaj, no.
Normalnie się hejty to... Ale dzisiaj to już nadmiar jest tych hejtowania.
Bartek, ale my tylko mówimy jak jest, to nie jest hejt.
Dara Bartek, let's go.
No już.
Kurwa!
<laughs>
No, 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 no i widać, no,
Przepraszam.
O, o,
a ma, no i co? No i kurde wyszło.
Nie, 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 nie.
o, i typowo,
Dobra, teraz.
Go, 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 go. Nie, bo wiecie co?
typowo.
Z czym jest problem? Że na konsoli inny przycisk jest
No Jezu, na kons... Do... Dobra, konsola tam, B tam.
i kto by się spodziewał, że tu trzeba Enter klikać, jak dla...
Dobra, B tą konsolę swoją tam,
No,
Nie wiem.
nie wiem.
no nieźle.
Myślałem, że lewy, nie? A tu okazuje się, że Enter.
No i wyszło.
Lewy czego?
Lewy myszki.
A co na konsoli naciskasz?
Hmm, chyba jest... W sumie nie wiem, ale to po prostu jest
Chyba?
Aha.
przycisk wszędzie taki sam, a tutaj masz osiem przycisków do tej samej czynności na P C.
No, są dwa przyciski i są do dwóch czynności, pozdrawiam. Dobra.
Nie wiem, wiesz, teraz ci z pamięci nie powiem, jaki jest przycisk na konsoli, ale prawda jest taka, że miał pada w ręku, to wtedy to automatycznie, tak to działa.
Wiem, bo to jest, to jest tak samo jak z kodem do domofonu, do klatki jak wchodzisz czy, czy coś i trzeba kodzik wpisać. To ja bym ci nie powiedział na przykład, jak wiecie, już ileś tam lat jestem po wyprowadzce od rodziców, nie wiem, osiem lat czy, czy coś, a ja dalej pamię- nie pamiętam kodu tak, jakbym miał wam z pamięci go powiedzieć, nie?
No dawaj go pierwszy.
Ale jak przychodzi co do czego i trzeba go wpisać, to pamiętam wtedy, jakby palce same pamiętają. Pamięć mięśniowa tak zwana, oj tak, tak. Dobra, Bachus pierwszy niech idzie.
Eee, dobra, idę pierwszy, ale to musimy zaczekać tutaj chwilę jeszcze.
O.
No dobra.
Żeby było bezpiecznie, bez faila to zaczekamy.
Dobra, żeby on przyszedł, ty go dupniesz i wtedy pod kamerą musimy.
Tak, tak. Dobra, wraca.
Dobra, Bachus, jesteś tym, który to robi.
Erkę, ultuję go.
Ultuj.
Dobra.
Kartus ult. No.
Zaczekajmy chwilę dla pewności. Kamera tak się nie obróci. Dobra.
Dobra. Dupnij go, dupnij go! Szybko, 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 szybko. O!
I cyk.
Dobra, uważaj, jeszcze jeden.
Chwila, chwila, chwila. Nie idź, Bartek, please.
Bartek.
No co no kur...
Dobra.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie musimy nawet go nawalać, tylko po prostu podbiegniemy.
Szybko, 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 szybko. Tak, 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 tak. I zmieniamy ubrania.
Dobra.
Ja sobie tu zmienię.
Kurczę, daliśmy najdalsze ubranie dla Bartka.
No.
Ciężka sytuacja.
Znowu ostatni.
Ja ich pa...
Dobra, chowaj broń, Bartek, jak coś.
będę... Nie będę chował nic. Będę miał swoją kaburę zawsze na, na wyciągnięciu.
Czekaj, bo Bartek się jeszcze nie przebrał. Dobra, przebrał się. Dobra, let's go. Let's go, let's go. My tu tylko z tymi torbami się przebieraliśmy. My tutaj z kasyna wyszliśmy, jak coś. Spokojnie, panie milicjancie. O, dwa razy przeszedłem przez drzwi. Taka ciekawostka. Dobra, i teraz jak, panie Bachus, prowadź, bo Bartek wczoraj to, to był najgorszy moment
Ja prowadzę.
Dobrze zrobiłem.
dla Bartka.
Dobrze zrobiłem.
Bartek, dwa razy elitkę tu spaliłeś.
Ale czym się udało?
Ale nie było elitki.
Ale nic nie było.
Ale się udało.
Dwie elitki tu były spalone. Bartek, poczekaj!
Oj, nie wiem, co robię.
Niech Bachus zrobi robotę.
Jezus, z tym złotem, tak w slow motion się biegnie.
Dobra. I teraz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Nie wiem, to samo tak zrobiłem, jakoś mi wykrył, nie rozumiem. Przecież wiem.
Nie no, teraz na slow-mo biegniesz.
No bo jestem, jestem pełny.
Hm. Kierowca zostawił w pobliżu pojazdu do ucieczki.
To jest taki frajer i on zawsze mnie irytuje, jak go nawet chyba ściągnę.
No my też go wczoraj dupnęliśmy, tego gościa właśnie.
No.
On jest tu niepotrzebny, nie? W tym miejscu.
To w ogóle nowy jakiś typek jest, wcześniej go chyba nie
Dla pewności.
Kompletnie.
było. Dzisiaj tego nie było.
Nie, mi się wydaje, że po prostu uciekaliśmy inną trasą, no.
Nie no, zawsze był. Zawsze był.
Ej, bo tu jest gość naprzeciwka, co patrzy.
No to nie, nie, on nie patrzy.
Nie zauważy przecież.
On nie patrzy.
Prawda?
On nie widzi. To za daleko, żeby widział, tak?
Nie, po prostu ktoś chyba wyciągnął broń, albo za długo był w jego zasięgu, bo już się striggerował, ale...
Tak? O.
Ale to bez znaczenia. A, już zgubiliśmy chyba. A nie, chyba celuje w ciebie.
Nie, mo- może celuję, może...
Dobra, nieważne.
Jakie masz samochody? O, przynajmniej normalne samochody. Dobra, jadę drugim.
Mi się nie chciało trollować.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, przynajmniej tyle, no tak. Bo poprosiłem cię, Bartek, też o robienie tych samochodzików. Bardzo dobrze.
Następnym razem zobaczy, następnym razem będę...
I helikopter.
Tak, tak, tak.
Ała, dostałem już.
Helikopter, helikopter.
Jak coś, nie mam kamizelki.
Jako osoba, Bartek, która nie kieruje, możesz też zdejmować tych gości, nie?
Mm.
Nie, szkoda, szkoda amunicji.
Czekajcie, helikopter się nie zrespił. Zaraz.
Nie?
Nie.
Ma magic trick zrobimy i się może zrespi.
Dobra, tylko ja też muszę Magic Trick uciekać gdzieś za ten czas.
Dobra, ty tam uciekaj. Albo uciekaj, co ja cię po prostu ściągnę tym helikopterem.
No już nie mam kamizelki.
Ja ten, przy... Podlecę cię helikopterem, tam ucieknij, żeby cię nie zabili tylko.
Aha.
Dobra, już helikopter jest.
Jest.
No dobra.
Helikopter, helikopter.
To ja se gdzieś może pojadę. Pytanie brzmi gdzie?
I ciebie.
No, to nie będzie teraz takie proste. Zostałem postawiony w sytuacji bez wyjścia. Że muszę uciekać policji, a ja nic nie zrobiłem złego.
E, Bartek, wiesz, jak będą helikoptery, to nawalaj je, żeby nam silnika nie za bardzo nie popsuli.
Okidoki.
Jak ja będę odpalał silnik.
Oki połki.
Bo tutaj wiesz, ten helikopter czasem go mocno napieprzają.
Pięty.
To prawda, nadupcają.
A teraz będziemy mieli jeszcze przystanek.
Dobra, zdjąłem strzelców.
Ale koks, bardzo dobrze zrobiłeś! O to chodzi, o to chodzi, Bartek.
Co ty? Bartek, please.
A sorki, zobaczyłem helikopter i zacząłem strzelać.
<laughs> No ale to mój helikopter.
No wiem.
<laughs>
Jezus Maria. No, mówiłem, mówiłem o tym właśnie, właśnie o to, o tym mówiłem.
Ale przecież on był już w środku, no spokojnie.
To miałem na myśli.
<laughs>
Właśnie mówiąc, że może być ciężko.
Ale tam pitu
Czasami.
No fajnie
pitu.
Z jegomościem.
było, jakbym ten... Jakbyś się gdzieś zatrzymał, gdzie miał cię
Pitu pitu.
No to na górze może.
ściągnąć tutaj. No to na górze.
Bo wyjeżdżam tu na górę akuratnie. Ty, ja już powinienem dawno tę policję zgubić. Dziwi mnie, że ja jeszcze policję mam na sobie.
Ja się chyba gubiliśmy na samym końcu, dopiero jak w tym jesteśmy.
No ale w tunelu już bym zgubił.
No.
Więc...
Ale lecimy helikopterem, a nie tu. Nie jesteśmy w tunelu.
Ale to wy... O, ja już zgubiłem policję.
No, my trochę jeszcze będziemy mieli. Fajnie jakby...
A gdzie, gdzie po mnie?
Jakbyś...
No ja już jestem tu.
No chodź tutaj, chodź tutaj.
No to przed sobą mam
Kurde, ale widzisz właśnie, tutaj cały
Gdzie wy
ten.
czas są pały gdzieś, więc ja muszę manewrować, bo bym chciał je zgubić, żeby elita
jesteście?
No to wygląda, po prostu ja zacznę do nich strzelać i tyle, nie?
odpadła.
Zgarniemy go.
Nie! No jak?
Dobra.
No skutecznie, a jak inaczej?
Tutaj masz dużo miejsca, żebyś się na drzewach nie rozbił.
Nie, czy, czy, ale tu pały są, ale pały są, więc spokojnie.
Helikopter za nami.
Ale to i tak zgubisz, jak dolecimy przecież.
No to chuj, już nas złapał. No dobra, ale trochę czasu się zejdzie, będę musiał tam ten. Chodź, chodź, chodź.
Kurczę, no.
Tylko się nie wkręć śmigło. Dobra.
Dobra.
Będzie śmigło.
Nie wiem, czy elita będzie teraz. A no dobra, zobaczymy.
Leć, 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 leć.
Będzie, będzie. Tylko teraz zależy od ciebie.
Jak ode mnie? Proszę
No, a kto,
<laughs>
cię.
a kto kierowcą kurde jest?
Nie. Chciałem za...
A kto kierowcą kurde jest?
Tutaj nie ma kierownicy, więc nie mogę być kierowcą.
Kierowcą helikoptera.
Ja już bardziej to nie wiem, wolan... wolontariusz, bo Poland, nie? <laughs> Czy coś.
Dobra, kto kurde pilotem jest?
Mamy tutaj obok tego, obok mostu przy wodzie punkcik, więc nie jest daleko.
Dobra.
Mamy bliziutko tutaj. Powinniśmy dolecieć. Wydaje mi się, że jakoś giga dużo czasu nie straciliśmy, ale może być na styku faktycznie.
No.
Bo w miarę ja uciekałem w tym kierunku, w którym wylecieliście, więc tam du- dużo nie zajęło zgarnięcie mnie w teorii. A helikopterem się też szybko leci, nie jest też najdalszy punkt, więc wlatujesz na pełnej rurze w checkpoint i może to będziemy mieli.
Skakujemy z helikoptera i tyle, no.
Zobaczymy.
Zobaczymy, będziemy na styku na pewno co najmniej. A czy się uda, to...
No będziemy raczej.
No to myślę, że to kółko najwięcej po prostu czasu zabrało. To, żeby zrespić helkę od nowa. No i na dół.
No kółko jeszcze zgarnięcie ciebie.
No tak, tylko na razie, wiesz, jeszcze stopały.
A, bo ty jeszcze policji nie zniknąłeś. No nieźle. No nieźle, ja do was wsiadam, a was dalej goni policja.
Dobra, to mi ode mnie zależy.
No taki, taki pilot, no.
Kurczę, słabo. Ja policji uciekłem samochodem. No nieźle.
No taki pilot, no. To poradzić.
Już pilot, już nie kierowca.
No zmieniłem, tak?
Dobra,
<laughs>
Dobra, już o.
już, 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 już.
Kurde.
Dobra, ja tu wiesz, ja tu myszką manewruję tym helikopterem.
Hejterzy.
Czemu ty? A, no, no, no i wszystko jasne. Chłop
Hejter.
Dobra, przynajmniej na pełnej się wbijam.
lata na myszce jak Sylo. No nieźle.
Dobra, F klikam.
<laughs> O, Robert Kubica odbiera tutaj od nas przesyłkę i oddaje nam pieniądze.
Dobra, elo. <laughs>
Dzięki, Robert. Nie ma problemu, Robert. Dzięki. Siemanara, cześć, Robert.
No i teraz pytanie, kogo to będzie wina, jak nie będzie elity. Srebro!
Ha!
<laughs> Bartek zawsze platynę dostaje w ogóle na tych napadach, a nic nie robi.
Platyna! Easy! <laughs> Łatwo.
To jest w ogóle najśmieszniejsze.
Jak nic nie robię, to kasę zgarnia.
No to jest dosłownie jedyne, co...
A to troluję. A to troluję. Ale robię coś jednak.
dwadzieścia sekund, to jest to.
Nie.
Mówiłem, że na styku będzie gdzieś.
No.
dwadzieścia sekund, panie Bartku.
Ja dupię.
Widzisz, Bartek, co narobiłeś?
Widzisz, Bartek, dwadzieścia sekund.
No dobrze wam tak. Dobrze wam tak.
To jest ta policja, która nas goniła. No nieźle. No dzięki w takim razie za piękny napadzik, e, piękni jegomoście.
Proszę bardzo.